Dziś z Jackiem. No już dawno nie nagrywałem, byłem chory.
No.
E, nie.
A mi się nie chciało. <laughs> Ale ja nie byłem chory. Będziemy się znowu bili.
No.
Już to znowu mówię.
Ja będę mieć rękawice.
O Jezus Maria. Nie no, po co ci dawałem te rękawice?
No właśnie, po co mi dawałeś?
Właśnie nie wiem. Będzie, no nic, już nic.
Czy to kiedy te rękawice dawałeś?
Chłopie, ze dwa lata temu.
Lecimy!
Kurde. Weź, czekaj, telefon zabiorę.
Dobra, odsuń się, odsuń się.
A poczekaj, ja ja.
Odsuń się.
Aj. Kurwa mać.
Żyję.
Poleciał!
Teraz ty polecisz w kosmos.
W tyłek.
Dostał w ryja.
Knockout! Kamera tego nie widziała. Żyję. Ej, Mikołaj, coraz to. Uff. Ej, dobra, widzowie, przy okazji chciałbym wam powiedzieć, żebyście też tu subskrybowali Matrix Tricks, polecam. Fajne filmiki robi, ja też tam występuję, występuję? Gdzie? Jak to się mówiło?
Występuje.
No, też tam występuję.
Występuje.
Mikołaj nie. Więc l- la, lamus.
A dalej. Tak jesteś?
Pierdalaj Jacek, bo to jest Mikołaja telefon.
Nie, no. Ale jego...
Dawaj na barana!
Łopa!
O!
I teraz go dusimy!
A Zaraz ja go uduszę. Gościu się prawie wywalił.
Waszym zdaniem, kto powinien wygrać? Ja czy Jacek? Napiszcie w komentarzu.
On, on jest kurde silniejszy ode mnie. Jak ja mam większą masę ciała niż on. Większą masę.
Mikołaj, ty wygra...
W sumie na kamerze tego nie widać, jakie mam, ale tak to mam wielkie.
Mikołaj! Mikołaj, ty... A ty wygrałeś jak coś.
No ale... E, e,
Jacek nie wygrał.
Zaraz dostaniesz po mordzie.
ty dostaniesz.
Zobaczysz.
Nie bije się mojej siostry.
Hej, nawet nie ruszam.
No ale chcę się zabić. Chcę się pobić.
O, o.
I napisz w komentarzu, czy e, to ja powinienem e, e, wygrać. Poczekaj, coś ci powiem na ucho.
Aj, o, aj. No. Ja go lekko trzymam. Ja go leciutko trzymam. O ty mały. Leży ten skibidi. Wygrywam z nim! John Cena. Ciebie też.
Chcesz bić moją siostrę? Chcesz bić moją siostrę? Tak?
A ty ponoć chciałeś bić mojego brata.
Co?
Ty ponoć chciałeś mi bić mojego brata.
Nie chciałem.
Który też jest youtuberem i lepszym od ciebie.
No i co? Jest lepszy ode mnie.
Ja cię widzę.
No i co, że ma więcej subskrypcji, ale to nie znaczy, że jest lepszy.
Spierdalaj gościu.
Dziewczyn się po- przede wszystkim nie bije.
Ja jej nie biję.
E, bijesz.
Mikołaj, ja mu dałam w, nog w nogą.
O ty mały.
Ej, dobra, nie ściągam mi rękawic.
Tak się, tak kurde małe bachury trzeba uczyć tak.
Ja nie jestem małym bachorem.
To na pewno. Na pe- ale na pewno młodszym ode mnie.
O Jezus! Przepraszam was, ale kamera e, się wywróciła.
Upadła.
No, upadła. E, poczekaj, poczekaj.
<laughs> Na mojej podstawce, która jest zepsuta.
E, e, weź tu jakoś popraw. O, dobra, już nic. E,
Malutkiego dzidziusia ma.
Lila, nie pow...
Zaraz się kopnę, kurde.
nie powro... nie po... nie po, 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 po.
Bo zobaczysz, zabiję twojego brata.
Jestem silniejszy od niego. To nieprawda.
Mikołaj, ja ci coś powiem na ucho w garderobie.
Co?
Jacek, ty nie idź.
Lilka coś mówi do niego. Ciekawe co. Ja, ej, powiedzieć wam widzowie żart? Jakie są ulubione chipsy hydraulika? Kran chips. <laughs> Kran chips.
Dobra.
Kran! Kran!
No kran, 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 no kran.
Kran! Kran! No kran! Kran!
Tak, policja zawieź Jacka do więzienia i zabierz mu kaj, i załóż mu kajdanki na ręce, pa.
Jestem małpa!
Bardziej żaba. Jakbyś była, jakbyś był małpą, to byś mnie uniósł. Zaraz cię pokona małpa.
Poczekaj, bo ja chcę cię unieść.
Co?
Ja chcę cię unieść.
Widzowie, on mnie unosi. On mnie unosi.
On waży 47 kilo!
Jakie 47? 48.
A, no to mi się pomyliło.
O kilogram, widzisz jak dużo. Jak ty przytyjesz o kilogram, to ci nie uniosę. On już z dwóch godzin nie dojadł jeszcze gofra.
Jacek.
Widzicie to? Widzicie to? To przez Jacka.
Mikołaj, no bo ja mu pokazałam faka, a, a on mi mi.
No wzajem. Polskie pr- prawo. Polskie prawo. W sumie nawet nie wiem jakie.
Hmm. No właśnie.
W tej klasie to nie znamy się.
A Jacek.
My się, my się na niczym nie znamy.
Ja... z- Kto?
No my. Przecież my się na niczym nie znamy.
Tak, no tak.
Tylko na głupotach.
Jest.
Tak, na pewno, ja znam się na wszystkim. Wiem jak bić.
Na matmie tylko najbardziej.
No, nie, na WF-ie.
No z masą twoją to w sumie. Z jego masą w sumie jest dobrze. Tylko nie z moją.
No, dla niego to najlepszy przedmiot e, e,
To jest po matma, matma. Chociaż jej nienawidzę.
matma. Hm.
Bo wtedy, bo wtedy mogę nic nie robić. On ma wtedy telefon. Depczę butami po telefonie.
La.
Te dzieci, dzieci. Co z nich wyrośnie?
Daj. No daj, bo to jest mój.
Zabrałem jej telefon.
Bo ona go butami psuła.
No dobra, masz nic się nie zesraj.
A ty masz i się nie wypierdol.
Na górze róże, na, do, na dole coś tam.
Wypierdolił się.
Zaraz komuś...
Zaraz komuś wypierdolę w ryja. Czyli temu głąbowi.
I już jest obezwładni- obezwładniony.
Aaa! Wygrałem z nim! Let's go!
A jakoś nie. Jakoś żyje. I ja zaraz nie wygrywam.
Au, ojej. E, e, głosujcie na mnie w komentarzu, bo on mi przywalił w jajka.
To na pewno.
Siema.
Patrzcie na to. Uuu, sorry.
I dam ci w łeb.
Tak samo mi, ja, mi dawałeś, więc jesteśmy kwita.
No. E, sprawdźcie ile mam, pro, ma, mam procent, bo e, e, ten...
O, Chińczyk podsłuchuje. Siedem.
A to zaraz trzeba ładować. ładować.
Kończyć.
Jak coś, to ja nagrywam na telefonie.
No, bo nie stać go na kamerę. He, he.
A spadaj.
Nie, no, żartowałem stać.
No.
Stać tylko mieszka w rodzinie, więc...
No.
Takie tam.
Nie mieszkam na ulicy.
No, nie jest żulem. To nie jest żul miecio.
No. Za to, za to mój kolega jest żubniecią.
Mikołaj!
Faka mi pokazała, faka pokazała.
Nie, podjeżdżam.
Ktoś z was umie tak?
Ale patrz, tutaj masz ten palec, tutaj drugi i tutaj fuck.
Ej, z- zrób, zrób jeszcze o tak raz. Znaczy, czy jakoś tak.
Lila pokazała faka.
I patrz.
Patrz, nie, poczekaj!
I schowa, schowaj. Oj, bo ja prawie wywaliłem żelazko, debilu.
O Jezus. Lila, pokaż tak. D- Dwa palce.
Ja chcę jej coś kurde pokazać.
Dobra, chodź Lila pod kamerę.
Z- Zrób tak, jak wcześniej robiłaś.
E, e, kończymy już Jacek?
Dobra.
Pokaż to Mikołajowi.
On mi pokazała faka, rozumiecie to?
Jebany.
Jestem jej pieskiem.
Macie już psa, wystarczy wam psów.
A właśnie pokażę psa.
Już chyba na, nagrywałeś.
Co?
Nagrywałeś, ale pokaż jak chcesz.
No, no nagrywam.
Dzieci, dzieci.
Jebany chujo.
Z drzwiami.
Do it.
Siema jebany chuju.
To jest mój piesio. Nie żartuję, po prostu piesio śpi. Nie mogę wam teraz pokazać.
No, pies śpi.
Ale w sumie mogę przyjść.
Ale patrz, ale patrzcie, po- pod ogon.
W sumie ogon ma. Ma.
Te, no w sumie to jest dziewczyna, bo on włosy doklejona.
To jest dla mojej siostry. Ona jest dzieckiem.
Co?
Zaraz ją walnę.
Ja to, ja to kurde musisz walczyć o życie.
Zaraz ją walnę.
I zamknę.
A ty chcesz mnie bić, a teraz jęczysz.
No właśnie.
Lila? Nie bij go.
Dzieci, dzieci. Co z nich wyrośnie?
To z niej.
Martwię się już od pierwszego roku.
No to z niej.
No właśnie.
Tej, z tej baby.
Tej fucka.
Tuliś!
O, masz 5%.
Tulisiu! O nie! 5%! My już to kończymy, nara!